Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Gry Miesiąca. Mam nadzieję, że trzymacie się dobrze na kwarantannie i że jesteście odpowiedzialni i gracie dużo w planszówki i kupujecie dużo nowych planszówek, bo z tego, co słyszałem, w ogóle ta branża na chwilę obecną nie przeżywa żadnego kryzysu, a wręcz nawet niektóre sklepy dwukrotnie zwiększoną sprzedaż, no szczególnie tą właśnie wysyłkową. Tak czy inaczej przechodzimy do Gry Miesiąca. Moją grą, którą ja chciałbym wyróżnić, będą Kartografowie. W Polsce to wydawca Ogry Games. Jest to gra Flip and Write, gdzie będziemy na podstawie kart, które się pojawiają, rysowali konkretne struktury na naszym arkuszu, po to, żeby tworzyć różnego rodzaju skupiska, nie wiem, jezior, budynków. To, co jest właśnie fajne w tej grze, to to, że punktowanie w każdej grze jest jakby różne. To jest system znany na przykład z wyspy Sky, która gdzieś tu na półeczce jest, gdzie dany układ właśnie kart powoduje, że na przykład w tej turze punktujemy, nie wiem, lasy, rzeki, w tej na przykład skupiska naszych wiosek, a innym razem połączenie na przykład różnych ruin na planszy, więc jest tutaj pewna świeżość w każdej rozgrywce. No i jest tu pewna, co ciekawe, negatywna interakcja związana z tym, że jeżeli pociągniemy jakiegoś potworka, to wtedy podajemy naszą kartkę przeciwnikowi obok i on dorysowuje nam różnego rodzaju potworki na naszym arkuszu, które powodują, że mamy zajęte miejsce i możemy też ujemne punkty z tego względu dostać. Także małe pudełeczko, Kartografowie, naprawdę fajna gra, zaskoczenie. Mnie jakoś ominęła ta gra, kiedy ona była wydawana, jakoś tak bardzo mało nie słyszałem, poza tym, że to jest gra ze świata roleplayera, to jakoś tak mało na jej temat słyszałem, a naprawdę jest to jedna z fajniejszych gier, ten Flip and Write, Welcome to, Kartografowie, to pewnie jest jedna z tych gier, co ja bym wybrał jako ta jedna z fajniejsze z tego gatunku. Także zdecydowanie polecam i przechodzimy do następnych osób.
Cześć! W marcu mieliśmy bardzo wiele nowych gier na stole z racji tego, że obydwoje mamy urodziny w tym miesiącu, ale tylko jedna z tych gier tak naprawdę wbiła nam się jakoś tak najbardziej w pamięć i została na tym stole na dłużej, to znaczy rozegraliśmy ją więcej niż 3-4 razy w tym miesiącu i była to też wielka niespodzianka. Mowa tu o Awkward Guests. Awkward Guests to gra dedukcyjna, to jest gra, która zabiera to wszystko dobre, co było w Cluedo i odrzuca wszystko to, co nam się kiedyś nie podobało. W Awkward Guests będziemy starali się dowiedzieć, kto, dlaczego i jak zabił pana Waltona. Wiemy, że to pan Walton jest naszą ofiarą i wiemy, że jest on w swoim gabinecie. Wszystkiego innego musimy dowiedzieć się od tych właśnie gości, którzy są w tej posiadłości. Morderca zawsze kłamie. Pokojówka, lokaj oraz policja zawsze mówią prawdę.
Może być jakiś pomocnik, może być ktoś, kto gdzieś tam jakimiś drogami pomógł mordercy i wtedy ta osoba też może kłamać. Zatem to jest taki jakby wyższy poziom trudności. W takim podstawowym poziomie właśnie tylko morderca kłamie i dostajemy karty z informacjami, zaznaczamy je na naszej mapce, budujemy właśnie naszą bazę informacji. Każdy taką bazę informacji będzie miał inną, ale my się tymi informacjami w trakcie gry wymieniamy. Także chcemy dostać jak najwięcej informacji, ale chcemy dać może takie nie najbardziej pomocne innym, ponieważ chcemy być pierwsi, którzy odgadną kto, dlaczego i jak zabił pana Waltona. Nasza gra marca Awkward Guests. A tak w ogóle to w przyszłym roku wychodzi po polsku. Na razie.
Dzień dobry wieczór, witam wszystkich widzów Grania w Chmurach. Moją grą miesiąca jest gra Exodus Proxima Centauri. Exodus Proxima Centauri to gra typu 4X, pozbawiona jednego z tych X-ów, bo nie ma tutaj elementu Explore, czyli nie odkrywamy planszy, na której będziemy grać. W grze stajemy się przywódcą jednego z ludzkich stronnictw. Ludzkość została po katastrofie nuklearnej, przypadkowej prawdopodobnie, ale wiadomo, u nas nic nie zależy od przypadku, została ewakuowana przez wyższą rasę Centauri, pochodzącą z układu Proxima Centauri, do właśnie tego układu i tam dano nam kawałek wszechświata i powiedziano: rządźcie się tutaj. No jak to my ludzie zaczęliśmy się po prostu rządzić w ten sposób, że walczymy o władzę. Poszczególne stronnictwa walczą ze sobą. Używamy tutaj technologii Centaurów, która została nam udostępniona. No i będziemy podczas naszej gry rozwijać nasze stronnictwo, rozwijając naszą technologię, zdobywając nowe tereny i pozyskując z tych terenów surowce. Gra podobna do Eclipse czy do Twilight Empire, jednak moim zdaniem lepsza niż Eclipse, a jednocześnie krótsza w rozgrywce niż Twilight Empire. Można się zamknąć mniej więcej w 3 godzinach przy 4 graczach bez żadnego problemu. Czyli Exodus Proxima Centauri polecam. Na razie.
Cześć, z tej strony Łukasz i Paulina, czyli gry planszowe Łukasza i Pauliny. W tym krótkim filmiku przygotowanym specjalnie dla kanału Granie w Chmurach pokażemy Wam grę, która w tym miesiącu wyjątkowo nas zachwyciła i szturmem zdobyła nasz stół. Mianowicie grą tą jest Europe Divided, czyli nowa gra wydawnictwa Phalanx.
Dobrze, jeżeli chodzi o moje wrażenia, to ja jestem nią zachwycona. To jest obecnie moja ulubiona gra dwuosobowa z masą negatywnej interakcji, kombinowania, myślenia do przodu, więc dla mnie mega plus.
Tak, jeżeli lubicie historyczne klimaty, odnajdujecie się w klimatach zimnej wojny, gracie i uwielbiacie Twilight Struggle, Tu praktycznie będziecie mieli dokładnie te same doznania. Świetna mechanika kart, świetny draft, fajne połączenie ze strategią, fajna możliwość kombinowania i próby walczenia o dominację w środkowej Europie, na Kaukazie i na Bałkanach dzięki czy to jednostkom militarnym, czy też zdobywaniu pokojowemu wpływów. Fajne wyzwania, fajne wydarzenia, fajne misje. Nic tylko na dobrą sprawę grać. Naprawdę tytuł warty uwagi. Nieprzereklamowany, nie wypakowany po brzegi jakimiś fikuśnymi figurkami. Praktycznie skondensowana, świetna grywalność.
Zdecydowanie to, co mi się też bardzo podoba, to jest asymetria. O tyle, o ile jeżeli chodzi o gry z asymetrią nie do końca mi zazwyczaj to pasuje, to tutaj jest to idealnie rozwiązane.
Tak, tu w zależności czy zdecydujecie się zagrać Rosją, czy też połączonymi siłami Unii Europejskiej i NATO, doznania z rozgrywki i drogi do zwycięstwa są zupełnie inne. Cóż, chyba pozostaje nam się już tylko pożegnać, gdyż czas się kończy. Zapraszamy do obejrzenia tego zestawienia na kanale Granie w Chmurach, no i przede wszystkim do zapoznania się też z tym tytułem.
Gorąco polecamy. Trzymajcie się.
Na razie.
Cześć wszystkim! Gra miesiąca marca? Marca. Kwiecień się zaczyna, jutro, 1 kwietnia. Prima aprilis. Ale chyba nikt nie będzie teraz obchodził tego święta. Dobra. Gra miesiąca, poważna sprawa. Zagrałem 14 partii we Władc Podróże przez Śródziemie. Skończyliśmy pierwszą kampanię. Więc jest super i bardzo gorąco polecam, tak jak zresztą w poprzednim miesiącu. Ale jak coś nowego miałbym wybrać, to wybrałbym Włościanie od UV Games. I wiecie, co wam powiem? To bardzo dziwna gra. To jest gra z Kickstartera. Ja tu widzę bardzo dużo takich bolączek. Wydaje mi się, że ta gra mogła być troszeczkę bardziej dopieszczona, bo jest dużo takich małych zasad, które trzeba pamiętać. Tu bierzesz dwie karty plus takie symbole, tu bierzesz te, potem możesz wystawić dwie karty plus takie symbole, ale możesz wziąć takie trzy karty w swojej turze, a tu musisz wyłożyć coś tam, a to kosztuje dwa, ale jak nie masz tej karty, to płacisz do banku, a jak ma ktoś inny, to płacisz dla tej osoby, chyba że sam masz, to dostajesz z banku na swoją kartę. Jest dużo takich małych pierdółek, które trzeba pamiętać, a sama gra jest bardzo prosta, bo tak naprawdę polega na tym, że draftujemy ze stołu postaci, zawody, które chcemy jakby zatrudnić w swojej osadzie i wykładamy i one tworzą takie trochę drzewko technologiczne, na przykład żeby mieć cieśle, musimy wcześniej mieć drwala. Czasami mamy jakieś bardziej, na przykład mamy z kosiarza, robimy kosiarz trenuje hodowcę, którego potem możemy upgrade'ować do mleczarki, która da nam więcej punktów. I ogólnie chodzi o to, żeby zdobyć najwięcej punktów. Gra jest bardzo szybka i tak jak mówię, no trochę taka dziwna przez te właśnie dużo takich tych małych takich zasad, które trzeba pamiętać. Są oczywiście fajne karty pomocy, w pudełku jest 50 różnych dodatków łącznie z małą minigierką do wyłaniania pierwszego gracza po prostu. Ale wiecie co? Bawiłem się naprawdę przy tej grze bardzo dobrze. Zresztą ja już ją poznałem jakiś czas temu jako Villagers, czyli ten oryginalną angielską wersję. I wiecie co, no takie jak już się zna reguły, to takie pół godziny, 40 minut do zagrania. Bardzo fajne, przyjemne. Ja lubię takie budowanie właśnie tych takich zależności technologicznych, drzewek. Więc ja polecam, nie zniechęcajcie się pierwszą partią, że jest tam trochę tego do ogarnięcia. Pomocy gracza i dacie radę. Ja polecam Włościanie.
Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet z kanału Wojennik TV. Pozdrawiam wszystkich oglądających Granie w chmurach. Marzec upłynął nam pod znakiem walki z koronawirusem i wielu z nas spędziło sporo czasu w domu. To był jednocześnie powód, dla którego ponownie sięgnąłem po gry solo, których to jestem wielkim fanem, które to lubię od wielu lat, ogrywałem wiele tytułów i w marcu sięgnąłem po sporo z nich po raz kolejny, ale było też trochę nowości. I jedną z gier, po której sięgnąłem po raz pierwszy, która zostaje moją grą miesiąca, jest gra wydana przez Venton Łowo Games pod tytułem Stalingrad Inferno on the Volga. Jest to gra, jak nazwa na to wskazuje, która to pozwala nam odtworzyć bitwę stalingradzką, ale pierwszy jej etap, czyli walki o miasto, a więc niemieckie próby opanowania owej metropolii. Jest to gra dla jednego gracza, choć również z wariantami dla dwóch, a nawet dla trzech graczy. Ogrywałem ją w marcu solo i muszę przyznać, że bawiłem się przy niej przednio. To jest tytuł, który wykorzystuje bloczki, a więc będziemy mieli mechanizm mgły wojny. Jednocześnie będziemy w trakcie każdej partii nacierać w trochę inny sposób, bo celem rozgrywki w Stalingrad Inferno on the Volga jest opanowanie pól przybrzeżnych, a więc tych, które łączą Stalingrad z Wołgą, którymi to napływają do miasta stale nowe sowieckie posiłki. Może być jednakże tak, że nasz sztab generalny wyda nam rozkaz opanowania wszystkich pól przyległych do Wołgi, a więc może to różnie wyglądać. Z uwagi na to, że bloczki obrońców, czyli sił sowieckich, będą pojawiać się w różnych miejscach, później będą się przemieszczać, przeprowadzać kontrataki, to każda partia będzie wyglądać inaczej. Gra, w przypadku której musimy uważnie planować, zastanowić się nad tym, jaki balans należy znaleźć między wzywaniem posiłków, bo i po takowe można sięgać, A parciem naprzód, próbą przebijania się przez coraz potężniejsze sowieckie linie obrony, bo tam będzie w wyniku bombardowań, w wyniku ostrzału artyleryjskiego pojawi się gruz, a więc miasto, które tak jak to historycznie miało miejsce, powoli obraca się w ruinę. A w ruinach, jak wiadomo, prościej się bronić. Gra, która jest niezwykle szybka, bo partię rozegramy gdzieś tam pod godzinę, choć na początku może to trwać trochę dłużej. A więc jak na grę wojenną, jak na grę traktującą o tak monumentalnej batalii, jaką był Stalingrad, naprawdę przystępny czas rozgrywki. Gra przepięknie wydana, gra ociekająca klimatem, gra, przy której się bawiłem fenomenalnie i mimo że marzec minął, to w dalszym ciągu mam ochotę w tą grę grać. Gra wydana, tak jak powiedziałem, przez Vento Nuovo Games, jej autorem jest z kolei Emanuele Santandrea, który odpowiadał za wiele tytułów Vento Nuovo Games. Zresztą to jest wydawnictwo, które słynie z tego, że wydaje gry przepięknie wydane, interesujące. Zdecydowanie warto po nie sięgnąć. W związku z tym to właśnie Stalingrad Inferno on the Volga zostaje moją grą marca. Dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam fantastycznego kwietnia, dużo zdrowia i do zobaczenia następnym razem.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z Gambit TV. Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Granie w Chmurach. Czas na moją grę marca 2020 roku. Słuchajcie, w tym miesiącu rozegraliśmy 7 czy 8 scenariuszy w Clank Legacy, zatem wybór gry miesiąca jest bajecznie prosty. Jest nią Ragusa. <laughs> Hahaha, zdziwieni? Wypadła znienacka. Dokładnie tak jak w moim przypadku. Zostałem niesamowicie zaskoczony przez to niewielkie, szybkie, skromne, bardzo ciekawe i bardzo interesujące euro o stawianiu budyneczków, zbieraniu zasobów i wykonywaniu akcji, dzięki którym będziemy zamieniać te zasoby na towary, które można sprzedać, za które można kupić statki i tak dalej, i tak dalej. Generalnie wystawiamy domki na planszę, żeby zbierać punkty. Gra niesamowicie szybka, ale z drugiej strony pozwalająca na trochę kombinowania. Bardzo prosta, jeżeli chodzi o zasady, ale daje miejsce do tego, żeby coś tam, wiecie, wcisnąć i popróbować różnych ciekawych, ciekawych rzeczy. Ragusa wyskoczyła mi autentycznie znienacka i tak samo znienacka <laughs> prezentuję Wam ją jako moją grę marca 2020 roku. I to na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się zdrowo, bo to teraz jest cholernie ważne. Do zobaczenia za miesiąc. Heja!
Kwarantanna to słowo chyba znamy wszyscy aż za dobrze. Weszła do naszego życia z przytupem i trzeba sobie jakoś radzić. No, słuchajcie, z takich względów oczywistych nie było w tym miesiącu grania z kolegami. Jedynym moim współgraczem jest obecnie moja żona, z którą razem jesteśmy wspólnie fanami serii Wsiąść do pociągu. Wsiąść do pociągu to jest oczywiście bardzo długa seria, a ja tutaj trzymam w ręku najnowszą jej wersję, najnowszą planszę, najnowszy dodatek. Dodatek przedstawia Japonię oraz Włochy. Jeśli chodzi o generalnie dodatki do Wsiąść do pociągu, to ja bardzo długo narzekałem, że ostatnie dodatki były naprawdę rozczarowujące. I to, wiecie, po obu stronach planszy, kiedy były wydawane podwójne. Zarówno rozczarowała mnie Wielka Brytania, jak i Pensylwania, Francja, Dziki Zachód. To wszystko naprawdę mnie rozczarowało. Tymczasem Japonia okazała się bardzo fajną wersją i jak widać pomysły jeszcze się nie skończyły, chociaż nie jestem pewien, czy Alan Moon nadal to robi, czy może ma sztab ludzi od tego. Natomiast widać, że da się jeszcze tutaj wymyślić coś ciekawego. A co zostało wymyślone? Otóż w tejże Japonii mamy super szybkie pociągi, osobne zupełnie w innym kolorze wagoniki, które układamy i są one wspólne. A układając takie wagoniki, oczywiście muszę zagrać karty, następnie nie dostaję punktów, tylko przesuwam się na takim torze, który sprawi, że kto tam jest wyżej, to więcej punktów bonusowych dostanie na koniec gry. Co to sprawia? To sprawia, że mam takie bardzo fajne dylematy. No dobra, to tutaj będzie wspólny pociąg, tutaj nie muszę się budować, bo widzę, że przeciwnik tam go buduje, a nagle przeciwnik gdzieś tam odjechał na bok i już przestał budować po tych wspólnych trasach, tylko już buduje własne. No i ja taki mam dylemat, no czy ja tutaj buduję tą własną, ale to zabraknie mi kart, bo będę się śpieszę, żeby zdążyć coś innego. Widzę, że przeciwnik już mało kończy, ale może on wcale nie kończy jeszcze, może nie będzie wystawiał tych swoich ostatnich wagonów, tylko zacznie budować wspólne. No, naprawdę bardzo fajne dylematy. Z drugiej strony mapy mamy Włochy. Włochy również są ciekawe. Na razie zagrałem we Włochy tylko raz. Nie jestem jeszcze pewien. Mamy tam nowy element w postaci odwiedzania prowincji. Im więcej prowincji odwiedzę, tym więcej punktów dostanę. No, troszkę przeciwna do obecnych czasów praktyka. Natomiast No, nie jestem przekonany, czy to przypadkiem samo się nie gra pod tym względem, no, że ja i tak robię to, bo robię i tak to w toku gry i te punkty tak się automatycznie zdobywają. Potrzebuję jeszcze więcej partii, żeby się bardziej zdecydować. Natomiast ten dodatek zdecydowanie polecam. Jeden z lepszych z całej serii. To tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Pozdrowienia Piotrek. Cześć.